W filmie występują i wypowiadają się marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Będkowski, członek zarządu województwa Tomasz Jamka oraz dyrektor Departamentu Edukacji, Sportu i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego Maciej Długosz. Podczas wypowiedzi oraz komentarza lektora prezentowane są ujęcia rowerzystów zwiedzających region świętokrzyski, między innymi tereny Sandomierza, Oblęgorka i Puszczy Jodłowej. Podsumowano pracę zespołu rowerowego powołanego rok temu przez marszałka województwa świętokrzyskiego. Szczegółowy raport przedstawili marszałkowi Andrzejowi Będkowskiemu członek zarządu Tomasz Jamka oraz dyrektor Departamentu Edukacji, Sportu i Turystyki Maciej Długosz.
Cieszę się, że ten raport powstaje, ponieważ samorząd województwa ma jakiś udział w uporządkowaniu całego tego całego spektrum związanego z turystyką rowerową. Trasy, które w naszym województwie już funkcjonują, wymagają też troski, oznakowania, a nowe potrzebują przygotowania, żeby je wyznaczyć. I turystyka rowerowa ma przed sobą przyszłość. W Polsce kupuje się najwięcej rowerów w Europie statystycznie na jednego mieszkańca. Także rozwój tej dziedziny rekreacji, turystyki na pewno jest przed nami.
W tym czasie przygotowano między innymi propozycje przebiegu trzynastu tras rowerowych, w tym jednej trasy międzynarodowej Eurovelo jedenaście, jednej krajowej wiślanej trasy rowerowej oraz jedenastu tras regionalnych.
Zespół rowerowy, który powstał rok temu, dokonał aktualizacji wszystkich tras rowerowych w naszym województwie. Dokonał inwentaryzacji wszystkich szlaków rowerowych, które są w budowie, które są planowane. Także zostało wiele podpisanych umów z innymi partnerami, na przykład z Lasami Państwowymi w celu współpracy właśnie przy budowie tych ścieżek rowerowych.
To nie koniec prac zespołu rowerowego. Obecnie trwa analiza uwag zgłoszonych w konsultacjach przebiegu tras rowerowych.
Roczny raport to nie koniec prac tego zespołu. Kontynuowane będą te prace. Trzema takimi najważniejszymi zadaniami, które stawiamy przed sobą w tej chwili, to dokończenie budowania koncepcji tych tras. Kolejne to już prace inwestycyjne zmierzające do tego, żeby wspierać i budować te trasy. Szczególnie pierwszą trasą, którą stawiamy sobie do realizacji, to jest trasa międzynarodowa Eurovelo jedenaście.
Plansza z herbem województwa świętokrzyskiego, napisem Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty.